Jeżeli chcesz wygrać tysiąc fałdolców, to zostaw łapkę w górę, napisz komentarz pod tym filmem i wpisz kod kazama pięć w sklepie Fortnite oraz spełnij wymagania, które są podane jeszcze w opisie. A teraz przechodzimy do losowania zwycięzcy poprzedniego filmu i uwaga, wygrywa, proszę Państwa, Mapet Siekański z komentarzem Kozak Film.
Kod kazama pięć w sklepie Fortnite.
Słuchajcie, mamy tutaj klawiaturę Apex Pro, SteelSeries Apex Pro, OmniPoint T K L. Jest to najlepsza klawiatura aktualnie teraz na rynku. Naj, no, najszybsza praktycznie i w ogóle. No, jednak kupiłem, słuchajcie, T K L, a nie kupiłem tej z klawiaturą numeryczną, także nie zapłaciłem tysiąca złotych za nią, tylko dziewięćset, ponieważ jest to mniejsza po prostu jakby wersja, nie? Nie ma tej klawiatury tutaj, wiecie, numerycznej. Okej, więc tak, słuchajcie, najpierw ją rozpakujemy szybko i zaraz będziemy przechodzić do testu. Zobaczymy, jaka będzie różnica, jak będę budował e, i edytował na tych moich starych klawiaturach, to znaczy to jest moja stara klawiatura, proszę bardzo, proszę zobaczyć. No i jak będę budował, edytował na tej mojej nowej, na tym, kurczę, Apexiku Pro. Dobra, nie, może jeszcze, kurczę, tutaj pokażmy, jak wygląda aktualnie moja klawiatura. Super, e, super mega dźwięk spacji, proszę zobaczyć.
No fajne, mi się podoba. Ej, mi się podoba.
Julka, ta klawiatura podejrzewam, że ma z dwadzieścia lat.
No prawie tyle lat co my.
Ej, ale serio, bo to, kurczę, nie wiem, pracownicy w jakichś takich starych urzędach, wiesz, takich używali.
No.
Ale to serio jest z pracy, Julka, to jest serio z pracy <laughs> klawiatura. I teraz y, tutaj moja poprzednia roz...
<laughs> Historia.
rozwaliła się, tutaj też wypadł guziczek, no widać, że zakurzone i, <laughs> i w ogóle, nie? No to co? Rozpoczynamy. Jestem ciekawy.
Ja się boję, że ty powiesz, że to jednak nie ta klawiatura i że ta klawiatura cię wkurza.
Wiesz, możliwe, nie wiadomo jakie będą rezultaty. Bo to jest ten unboxing. O, czekaj. Co się śmiejesz?
dwadzieścia minut później.
Two hours later.
<laughs> No kurde, tą taśmę trzeba tu.
Nożem weź tam gdzieś.
O, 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 idzie. Dobra, udało się. No i mamy For Glory, proszę państwa. Ty, ale śmiesznie. Hm.
Fajnie. No co za taką kasę to musi być ładnie zapakowane, no Aliś. Ej, jakie to jest malunie.
No, kurczę. Dobra, co my tu mamy? Czy tu coś jeszcze jest prócz klawiatury? A, dobra. Słuchajcie, mamy klawiaturę. Tutaj z kabelkami, tu jest jakaś instrukcja. I jeszcze do tego jest y, jakby taka podstawka, nie? Dobra. Kurczę, nie no, ładnie to wygląda ta klawiaturka. Muszę przyznać. Kurde, słuchajcie, nigdy nie miałem klawiatury mechanicznej. To jest moja pierwsza w życiu. No ciekawy będzie.
Czekaj.
Ojej.
Nie, dobra, jestem ciekawy. Dobra, słuchajcie, podłączamy to i lecimy. Generalnie to... Ty zobacz, ile miejsca na biurku będzie. Zobacz, jakie to jest malutkie, Julka. Jakie to jest malutkie. Dla... Czekajcie, dla porównania wam pokażę, jak moja poprzednia klawiatura ile miejsca zajmowała. <laughs> Nie no, potężna, potężna, co nie, Julka? Podłączamy i z tego co wiem, to trzeba też ustawić tam połącz... początkowe tam jakieś kurcze ustawienia porobić. Jaki gruby kabel w ogóle, co? Ale gruby kabel, Julka, zobacz.
Mhm.
Potężny. Tutaj mamy dwa U S B z tego co widzę, czyli po prostu byle jaki można podłączyć chyba. Zobaczcie, jest końcówka rozdwojona, nie? Mamy tutaj dwa takie policja. <laughs>
<laughs> A ty jesteś głupi.
Dobra, uwaga, wchodzi, jest. No i powinno się zapalić, ale się nie zapala coś. Klawiaturka, nie wiem o co chodzi. Które nie działa, poczekaj, nie wiem co jest, czym nie działa.
A to może trzeba coś uruchomić.
Może zepsuta.
No co?
<laughs> Nie wiem o co chodzi. Już? Nagrywasz?
No.
No i Julka tego nie nagrała. Działa. E, mamy Apexa Pro, tutaj trzeba go skonfigurować, pierwsze co.
Ej, poczekaj. Ej, jeszcze raz to zrób.
<laughs> Tutaj mamy, słuchajcie, takie pokrętełko do regulacji głośności. E, no i tutaj jeszcze jest taki przycisk multimedialny. Aha, bo... <laughs> Zobacz, Julka. <laughs> To ja jestem, tylko że czarno-biały.
O Boże, szeroki Ali.
Dobra, słuchajcie, więc zrobimy teraz taki test, że idę na Creative'a i będę najpierw edytował sobie i, i budował na starej klawiaturze, a później na nowej. I zobaczymy, nie? Jak coś, jestem w mniej wygodnej pozycji, ponieważ tutaj, jak widzicie, jest ten statyw. Będzie mi się na pewno trudniej grało, nie? No, nie wiem, jak wyjdzie raz, to, to jest dobrze, nie? <laughs> To się człowiek blokuje, no ciężko, bardzo ciężko. Nie wiem, jestem ciekawy, czy na mechanicznej mi się to nagle uda, może kurde... No nie wiem, zobaczymy, nie, nie mam pojęcia, nie? Słuchajcie. Dobra, tu jest git, to idziemy dalej. O, tu może być już trudniej z tym. Więcej elementów do wyedytowania. A nie. Nie, tu tak samo. Dobra, kurde, coś trudniejszego muszę znaleźć. No dobra, to co może teraz perspektywa z tym Apexem, kurde. Także zmienimy teraz klawę. Dobra, słuchajcie, ja już tutaj jestem z Apexikiem. Tutaj z pomocą laka udało mi się ustawić właśnie też takie fajne kolorki, że jak tutaj sobie coś klikam, to tsz, takie kółeczka fajne lecą. Eee, no i dobra, nie? Super, jest taka mniejsza klawiaturka, zobaczymy. Eee, o, no właśnie, czekajcie, bo ja tu przypadkowo już jakiś guzik nacisnąłem. O kurde, co jest?
Co? Mam wrażenie, że mi jakby myszka nie działa przy tej klawie. Co jest? Nie mogę dziewięćdziesiątki zrobić. <laughs> Ja naciskam przypadkowo jakieś guziki w ogóle, słuchajcie. Przypadkowo sobie naciskam, słuchajcie, guziki i to mnie... Nie wiem, alta chyba przypadkowo naciskam w ogóle. A rzeczywiście leciutko wystarczy nacisnąć. No i już się aktywuje, nie? Naprawdę. Dobra, powiem wam, że bardzo ciężko mi się na początku przyzwyczaić do tej klawiatury. Możesz mi podać ten podłokietnik? Ty, a to jest na magnes, Julka. Zobacz. To jest magnetyczne, ale fajne. No siema, Tuczek, idziesz jeden na jeden? No, przypadkowo spację naciskam, stary. No chodź tu, gościu.
Dam ci S S-a na odcinek, będę chciał. Dam ci S S-a do odcinka.
Oła! Windows mi się włączył. <laughs> No weź, chłopie, tam przegrywałeś, ale nagle mi się jakiś Windows odpala, już nie wiedziałem, co się dzieje, chłopie.
A nie zawodzi, a nie zawodzi, ale mój ping zawodzi.
Dobra, nie chce mi się, nie chce mi się. Oddaję tą klawiaturę. Ja walę, jestem botem póki co, przypadkowo se skaczę gdzieś, chłopie. <laughs> Stary, ja skaczę przypadkowo co chwilę jak taki zając. No znowu, ja skaczę co chwilę jak królik. No czemu ja skaczę i skaczę?
Ale... No, a nie zawodzi i damage z pompy same nie zawodzą.
No ja walę. No nie chciałem skoczyć. Nie chciałem skoczyć, dobra, nie da się grać.
Ale że ty mi walisz takiego shitona?
No bez kitu, czuję różnicę. Czuję różnicę jak, jak na przykład się otwieram, nie?
Jak real pies.
Nie no, jest różnica, stary.
sto sześćdziesiąt dostał. Ale że kazama mnie zabije? Ale że co? Ile ty masz pingu, że ty mnie przez ściany walisz?
Przez ścianę cię zabiłem bez kitu.
Tak, no przez ścianę.
Z Apexem przez ścianę się wali, stary.
No widzisz, to wszystko dzięki Apexowi.
<laughs> Ja już jestem po pięciu dniach użytkowania tej klawiatury. E, no generalnie cały czas jeszcze się do niej jakby przyzwyczaiłem i tak dalej. Szczerze mówiąc, mam do tej pory cały czas jeszcze jakieś problemy na przykład z budowaniem dziewięćdziesiątek czasem, ale mam wrażenie, że to ze względu na moją myszkę.
Bo ja mam stawianie schodów i ściany na myszce. Serio, no mam wrażenie, że po prostu, mo- może to się wydawać śmieszne, ale mam wrażenie, że, że mam jakieś opóź- opóźnienie na, na myszce. Myszkę będę musiał wymienić. Też będzie co do tego, słuchajcie, film na kanale. I słuchajcie, pokażę wam teraz też, e, jak działają przyciski, to znaczy jak mocno trzeba wcisnąć przycisk, żeby on e, się zaktywował, nie? Dobra, sfokusujmy się teraz na tym przycisku H. Normalnie, maksymalnie on wchodzi tak głęboko, a wystarczy, że nacisnę go tak, tak leciutko, nie? Maksymalnie jest tak. No właśnie, i ze względu na to, co wam teraz pokazałem, trochę uważam, że jest to bez sensu rozwiązanie, bo zobaczcie, maksymalnie te klawisze można dosyć głęboko wcisnąć, no a wystarczy, że ja wcisnę leciutko przycisk i już się aktywuje, nie? Więc dlaczego jakby... No nie wiem, to jest tylko moja opinia, ale gdyby ta klawiatura była, jak, była taka jakby, wiecie, niskoprofilowa, że ten punkt maksymalny wciśnięcia jest jakby, nie wiem, wyżej, nie? Że wiecie, o co chodzi, żebym nie musiał tak głęboko po prostu wciskać tego klawisza, no to uważam, że byłoby lepiej, nie? Bo mimo wszystko podczas gry i tak naciskasz ten przycisk, no praktycznie do końca, nie? Chyba że, że z czasem się przyzwyczaję, ale póki co, że kurczę, mogli to jednak lepiej zrobić. Faktycznie ona powinna być, wiecie, niskoprofilowa, żeby, żeby mózg mimo wszystko nie chciał cały czas wciskać tego guzika jakby głęboko, nie? Także teraz, jakbym miał e, taką swoją opinię wam przekazać, czy warto kupić tę klawiaturę, no to myślę, słuchajcie, że wiecie, ta klawiatura jest bardzo droga. Co prawda ja nie miałem nigdy innych klawiatur mechanicznych, prócz właśnie, <laughs> no żadnej, bo nie miałem. Ale mimo wszystko myślę, że nie ma sensu aż tyle płacić za klawiaturę, że tak naprawdę nie odczujecie jakiejś super, myślę, różnicy pomiędzy zwykłą taką inną mechaniczną, a tą. Bo mimo wszystko, tak jak mówię, nie? Spoko, szybkość, szybkość i tak dalej jest git, w porządku, ale mimo wszystko niepotrzebnie tak naprawdę człowiek wciska głęboko dosyć te przyciski. I ja myślałem, że po prostu, wiecie, zaoszczędzę na tym czas, że będę szybciej jakby klikał, ale mimo wszystko, no raczej klikasz z tą samą prędkością, nie? Bo nic cię nie blokuje, bo ty masz w głowie, że musisz ten guzik wcisnąć do końca. I to tyle, co chciałem powiedzieć, słuchajcie. Dziękuję bardzo. <laughs>